Witam, zapraszam na film, na którym widzicie mój najnowszy nabytek, tokarkę Zuch. No jest w takim stanie jak jest, no wiadomo, że w takim stanie nie będzie kosztować dwa tysiące. Kosztowała dużo mniej. No ale jak to się mówi, patrząc na maszynę ma potencjał. Imak już mam, rączkę sobie dorobię. Tu się uszkodziła jedna część, tutaj widzicie od posuwu poprzecznego. Ale myślę, że w takim warsztacie jak moje, moim, mając frezarkę, tokarkę, można sobie to łatwo dorobić. No, będzie dorobione i będzie służyć. No po pierwsze trzeba będzie wszystko rozebrać. Pokrętła powiększam sobie na większe i podniosę ją do góry, będzie zbazowana w ten sposób. No i zobaczymy jeszcze, czy zostanie u mnie, czy ktoś mnie przelicytuje. Jak ktoś mnie przelicytuje, to pojedzie do kogoś innego, bo ja mam trzy tokarki, to będzie czwarta, piąta właściwie już tokarka. No tu uchwyt jest osiemdziesiątka. No tutaj to jest wada tej tokarki, że te prowadnice, to wszystko nie jest przykryte. Powinno to być jakoś troszeczkę zabezpieczone. No tutaj brakuje silnika, napędu. A tak to my lekko się obraca wrzeciono. Miałem taką kiedyś tokarkę w dużo lepszym stanie, to były lata dwa tysiące dziesiąty, no ale odsprzedałem koledze po cenie zakupu kompletną za, dwa ty-, za pięćset złotych. Tutaj widzicie, dostałem pompę za dorobienie nakrętki do śruby, no to będzie jako w rozliczeniu. No i tak, ta tokarka waży, nie wiem, koło trzydziestu kilo, czterdziestu, myślę, że więcej nie waży. Mała, stołowa tokarka.